Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej. Witam na konferencji prasowej dotyczącej podpisania listu intencyjnego między Krajową Grupą Spożywczą S A a Klubem Koszykówki Włocławek S A. Witam serdecznie uczestników dzisiejszej konferencji prasowej. Witam pana Jana Wernickiego, prezesa zarządu Krajowej Grupy Spożywczej S A.
Dzień dobry.
Witam także pana Łukasza Pszczółkowskiego, prezesa zarządu Klubu Koszykówki Włocławek oraz panią Joannę Borowiak, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Dzień dobry jeszcze raz i myślę, że oddamy głos na początek panu prezesowi.
Czy zacznijmy od podpisania?
A, tak, najpierw zacznijmy od, zacznijmy od formalności na początek.
Ja myślę, że
Dopełnijmy formalności, formalności.
Załatwiamy sprawę, tak?
Chwila dla reporterów, chwila dla kamery. Podpisanie listu intencyjnego właśnie teraz. Poprosimy o symboliczne zdjęcie.
Dziękuję, panie prezesie. Dziękuję bardzo.
Jeśli mogę poprosić kontynuować.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.
Szanowni Państwo, zatem skoro formalności, zatem skoro, skoro formalności mamy już za nami, Panie Prezesie, oddaję głos.
Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za to spotkanie. Panie Prezesie, Pani Poseł, również dziękuję za zaproszenie. My jako Krajowa Grupa Spożywcza bardzo się cieszymy, że możemy tę współpracę z klubem kontynuować. Ona sięga już ponad dziesięciu lat. Nasze zaangażowanie finansowe przekroczyło już ponad dwadzieścia milionów, ale uważamy, że to jest doskonała inwestycja. Chcemy to wspierać i kontynuować. Uważamy, że emocje sportowe, które są związane z klubem, też przekładają się na taką dobrą atmosferę wokół sponsorów. My będziemy tym sponsorem i też liczymy na to, że te emocje będą się kojarzyły z naszą grupą, naszymi markami. I to jest nasz cel, żebyśmy byli też kojarzeni ze sportem, z kulturą fizyczną, ze zdrowym trybem życia. Zależy nam na tym, jest to też nasza misja jako Krajowej Grupy Spożywczej, żeby wspierać takie właśnie dyscypliny sportu jak koszykówka we Włocławku.
Dziękuję bardzo, Panie Prezesie.
Szanowni Państwo, dzień dobry raz jeszcze Panie Prezesie, dzień dobry Pani Poseł. To niebywała przyjemność, nieukrywana i, i, i nieskrywana satysfakcja, że możemy tutaj dzisiaj w Państwa obecności zawrzeć ten list intencyjny. Tak jak przed rokiem właściwie i przed rokiem myślę, że, że temu podpisaniu ówczesnemu do, towarzyszyły nie tylko też te pozytywne emocje, ale też być może niewielka obawa, czy uda się zrealizować te cele marketingowe, reklamowe dla tak dużego przedsiębiorstwa, dla tak dużej firmy o znaczeniu tak naprawdę strategicznym, jeśli chodzi o tą branżę e, żywieniową, ale my też jesteśmy klubem z trzydziestoletnią historią w Ekstraklasie i e, okazuje się, że, że, że te cele jak najbardziej udało się zrealizować. Ja przytoczę tylko dosłownie trzy liczby: półtora miliona złotych zwrotu ekwiwalentu reklamowego wygenerowanego dla marki Polskie Przetwory, siedemdziesiąt procent respondentów, którzy wskazali w badaniu preferencji, w badaniu postrzegania sponsoringu na fakt, że Krajowa Grupa Spożywcza to potężna marka, silna marka, ale którą należy dodatkowo wspierać, kupując jej produkty. I prawie dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć procent respondentów, którzy wskazali kibiców Anwilu Włocławek, którzy wskazali, że bardzo pozytywnie czy pozytywnie oceniają e, zaangażowanie sponsoringowe Krajowej Grupy e, Spożywczej w koszykówkę i w Anwil e, Włocławek. Dodam tylko, że te dziesięć procent, które pozostało, to też nie było tak, że oni negatywnie, tylko nie mieli zdania. Szanowni Państwo, w związku z tym bardzo się cieszymy i z dużymi nadziejami na to, że, że podobne, a może lepsze wartości uda się wygenerować w nadchodzącym sezonie. Oczywiście wiele też będzie zależało od wyników sportowych. Mamy nadzieję, że, że tutaj też ku chwale naszego sponsora, sponsora głównego dodam, będziemy osiągać takie wyniki, żeby, żeby te wszystkie wartości jeszcze poprawiać, śrubować i być coraz lepszymi w tej współpracy biznesowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję prezesie. Pani poseł, zapraszam.
Szanowni Państwo, Panowie Prezesi, bardzo się cieszę i także pozwólcie Państwo, że dołączę i właściwie podzielę, a tak naprawdę pomnożę naszą dzisiejszą radość. Chcę bardzo serdecznie podziękować Panu Prezesowi Wernickiemu za to, że Krajowa Grupa Spożywcza, Polskie Przetwory, zakład produkujący we Włocławku, z Włocławkiem związany, jak Państwo wiecie, całe szczęście w latach dwa tysiące szesnastym siedemnastym udało się go inkorporować właśnie do Krajowej Spółki Cukrowej, dziś to Krajowa Grupa Spożywcza. Panie Prezesie, dziękuję za to, że w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu kontynuujecie Państwo swoje wsparcie finansowe dla drużyny koszykówki Anwil. Nikogo nie trzeba przekonywać, że koszykówka jest sportem niezwykle ważnym we Włocławku, a nasza drużyna jest po prostu naszym skarbem. Przed nami już w najbliższą, już w najbliższą niedzielę Mecz, bardzo ważny mecz, mecz, który rzeczywiście jest istotny też z perspektywy trzydziestolecia drużyny. Trzymamy wszyscy kciuki za naszych koszykarzy. Ja serdecznie pozdrawiam wszystkich kibiców. Jestem przekonana, że ten sezon będzie dla nas jak najlepszy. Raz jeszcze dziękuję panu prezesowi Krajowej Grupy Spożywczej i najlepsze życzenia pomyślności dla naszej drużyny na ręce pana prezesa Pszczółkowskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.